Sąsiadka, w tym fartuchu to wyglądasz naprawdę petarda. A sąsiadka to wie, co dzisiaj jest za święto? siódmego czerwca jest. No, Międzynarodowy Dzień. No niech, niech sąsiadka popatrzy. No. Nie S O S. W sumie dla mnie to S O S. Międzynarodowy Dzień Seksu. Sąsiadka, a może byśmy tak jakoś to święto uczcili, co? Nowe zęby mam. To ja może skoszę trawnik.